Witajcie w kolejnym filmie, a dzisiaj mamy odcinek vlogowy, nowy, bo bardzo dawno nie było, jak zauważyliście, i chcę wam powiedzieć, że vlogów będzie tutaj już coraz mniej. Nie było bardzo dawno, więc zrobimy sobie go dzisiaj. Jest godzina 10:52. No i będziemy jechać sobie po prostu tak na miasto, pozałatwić sprawy, może tam nagram wam właśnie pewnie jakieś takie urywki. Będziemy nagrywać odcinek z Minecrafta, jak widzieliście, odcinki z kamerką się zaczęły pojawiać. Mam nadzieję, że wam się to podoba. Będą też odcinki właśnie takie lepszej jakości. Może sobie dzisiaj nawet możemy zrobić sobie Q&A. Taki odcinek. No a teraz jedziemy na miasto i pokażę wam szybki outfit check. Dobra, widzowie, więc pierwszą rzeczą, jakie do mojego outfitu założymy, a i dopiero wstałam, więc jeszcze trochę taka, wiecie. No to zakładamy taką koszuleczkę i ubieram się dzisiaj bardzo, bardzo na zielono. Nie wiem, tak po prostu, taką koszulkę. Do tego takie spodnie. Takie. No i oczywiście zielona bluza, już wam pokazuję. Taka o. Zielona. I tak właśnie się ubieramy, więc widzimy się, jak ja już będę gotowa. A i widzowie, mega wam dziękuję za 200 chyba 36 subskrypcji. Jest to dla mnie mega, mega duża radość. Więc zbliżamy się takimi małymi, małymi krokami już do 300 subskrypcji. Było mi mega miło, jeśli byście zostawili teraz subskrypcję na kanale, łapkę w górę. Tak jak mówię, filmy niektóre teraz, które nagrywam, mogą być zmontowane trochę gorzej, bo teraz pracujemy nad tym i będę miała teraz dla Was takie fajne odcinki, gdzie będzie normalnie super jakość, wszystko będzie, więc musicie po prostu czekać tylko. Czekajcie, bo coś mi się do drzwi tutaj przyczepiło. Dobra, zaraz to ogarnę, a teraz się ubieramy. Szybkie wyjaśnienie, dlaczego już nie będzie tylu odcinków vlogowych, dlatego że widzę, że mało jest wyświetleń pod tymi filmami po prostu, więc będą bardziej, bardziej filmy z Minecrafta, nie tylko z Minecrafta, z gier. Jak teraz, widzowie, jest biało na dworze, jest po prostu biało. Spójrzcie, jest po prostu bialutko. Trampolina cała obsypana, więc mega fajnie. I będziemy jechać już. O, więc nie będzie odcinków teraz tylu vlogowych. Tak, w tym roku zrobimy parę vlogów, będą, myślę, że się mogły pojawić tak co miesiąc, co półtorej miesiąca vlogi. Takie specjalne dni. Dzisiaj mam taki luźny dzień, po prostu dużo rzeczy się dzieje i będę dzisiaj nagrywać filmy dwa, bo chcę nagrać z Minecrafta, no i właśnie Q&A.
To muszę sobie zapisać, bo oczywiście zapomnę. Do tego bym chciała jeszcze, może tam usiądę przy stanowisku, ogarnę trochę i będziemy sobie gadać, bo dawno nie było takiego odcinka. Ale ja już nie przedłużam, bo zaraz się spóźnimy i lecimy. Uuu, spadł mi telefon, widzowie, jestem gotów. Wygląda w ten sposób, wiecie, no normalnie tak się ubiorę. Teraz będziemy sobie jechać już i nagram wam może jakieś takie małe, małe urywki z tego wszystkiego, jak będziemy sobie jeździć, bo chyba też do babci może potem pojedziemy, ale ogólnie, kurde, te krzesło nie da się go wsunąć. Dzisiaj też będziemy już robić metamorfozę mojego pokoju, bo koniec tutaj świąt, widzowie, święta już dawno po i będziemy właśnie przerabiać mój pokój na taki normalny, na co dzień, tak? Nie będzie już tej choinki, już mi raz spadła ona. I będzie właśnie głośnik tam, ale będę miała dużo luzu, bo patrzcie, tutaj ten fotel mam przesunięty i wtedy ja nie mogę tak usiąść, bo jest ta choinka i ją zepchnę. Nie wiem, czy widzicie, ale coś mi się chyba stało z kamerą w telefonie, bo jest jakaś taka za mgłą trochę, ale już jedziemy i widzimy się w drodze.
Jedź ten bar.
Zimno, tak zimno, widzowie, zimno!
Bo to w sumie.
Dobra, widzowie, my już jesteśmy w domu. Jest już wieczór, bo trochę czasu minęło, bo potem byłam no w domu, teraz jestem, potem pojechałam jeszcze do cioci, ale teraz jesteśmy w domku. No i będę dla was chyba też nagrywać. Ty, co ja robię? Poczekajcie, bo woda mi się... Ej, woda mi wyleciała. Dobra, jestem, siedzę już. Poczekajcie, usiądę tylko tak. Hops. No a tutaj... Cyk, czekajcie. No chyba jest ok. Bo mi się przyczepiło. Dobra, cyk, cyk. No i co, widzowie, chcę wam powiedzieć, że teraz będę zabierała z mojego pokoju ozdoby świąteczne, co wam będę pokazywała. No i jak możecie zobaczyć, na kanał wleciało 6 nowych odcinków, dlatego że ja nagrałam je mega dawno temu i wrzuciłam też bardzo dawno temu. Ale dodało się teraz dlatego, bo miałam coś zablokowane, że było prywatne, czyli tak naprawdę jakbym miała to w roboczych, niedodanych.
Ale już są, więc zachęcam do obejrzenia te filmy. Co prawda jeden był w święta, jeden przed świętami, no ale są na kanale. Będę chyba się najpierw zabierała od tej choinki, bo chyba najpierw najwięcej czasu to zajmie. Bo ona mi też bardzo dużo zostawia, jak widzicie, miejsca. Bo tutaj jest ona właśnie. Mikrofon mi zostawia. Ona jest tutaj i ja nie mogę sobie do końca tutaj usiąść, bo ona tu jest. Do tego też zabierzemy kocyk, powłoczki na poduszki zmienimy i tam ozdoby, pufel i będzie po staremu, tak widzowie, tak to powiem. Więc co, ja się zabieram. No i po prostu chyba od tej choinki najpierw zacznę, tylko sobie wezmę ten fotel, ogarniemy. Więc dobra, zaczynamy od choinki sobie. Dobra widzowie, zobaczcie, ile już się tutaj miejsca zrobiło, jak nie ma tej choinki. O, śmiejesz się, mama.
Nic! O Jezu, bo słodka jesteś, Wiktoria, dobra, już się śmieję.
Widzowie, robimy teraz szybkie przejście. I bum, proszę Państwa, nie wiem, czy to tak pasuje, bo bardziej mi się te poduszki podobają od tych i tak trochę, no zobaczcie, tutaj takie, tutaj takie. Nie wiem, czy to wygląda najlepiej na świecie, ale na razie niech tak zostanie. Teraz się zabieramy za tu. No i każdy teraz powie, że przecież już nie ma Halloween. I ja dobrze o tym wiem, że nie ma Halloween, ale te ozdoby mi tutaj po prostu pasują, dlatego że to jest takie białe w kolorach mojego pokoju. I to jest takie białe, po prostu taka ozdoba dla mnie, świeczuszka. Więc mi się to podoba i proszę nie mówić, że nie ma Halloween, bo dla mnie ładnie to wygląda i nie trzeba tego zmieniać, spoko. I teraz zabieramy się za to, czyli ulubiona rzecz tak naprawdę moja, znaczy ulubiona, po prostu mi się mega to podoba. Znika! A ktoś pana tutaj prosił, czy nie? Czy pan wie, że mi brudzi pan pościel? Proszę pana. Przepraszam. No jakby... Proszę zejść. No jakby... To moje łóżko, tak? Kochaniutki. Ojej, jak się rozciąga mysecka. Myślę, że jest spoko, chociaż nie wiem w sumie. Ale nie wiem, czy nie bardziej mi się podobało, jak w sumie było, bo nie wiem, czy to tak, zobaczcie, pasuje. Ocencie sami. I co? I lecimy dalej. A i kolejną rzeczą to możemy po prostu wymienić pufy, bo już nie za dużo nam zostało do robienia. To była najprostsza rzecz, jaką zrobiliśmy. Tutaj bierzemy sobie kalendarz taki na cały rok. Kładę sobie tu.
Niech odpoczywa. No więc święta, do widzenia. Widzimy się za rok. I jeszcze widzowie możecie za rok, może będą jeszcze te ozdoby u mnie do pokoju. Ale teraz odkładamy to na strych. Witam moi kochani, a dzisiaj... Nie, żartuję. Dzisiaj widzowie już ogarnęłam w pokoju, nie ma tu żadnych świąt. LEDy tam się nie świecą, bo coś z nimi jest nie tak, więc nie pytajcie, dlatego jest tam tak ciemno. Chcę wam powiedzieć, że ogarnęliśmy tam wszystko, mogę wam zaraz dać przebitkę i mam tyle miejsca, widzowie, jak teraz. Będę dla was nagrywała odcinki z kamerką, to będzie tak fajnie to wyglądało już. Bo zobaczcie, tutaj jest głośnik teraz na tym miejscu i mam mega dużo miejsca, mogę się rozłożyć jak tylko mam ochotę, więc mega duży plus i mam teraz przez to też trochę większy pokój. No i co widzowie, to w sumie tyle. Teraz ogarniam Minecrafta, bo będę grała z moją siostrą cioteczną. Zapraszam Was na odcinki, bo są teraz odcinki z kamerką. Dlatego myślę, że warto oglądać. Odcinki z kamerki już może będą często. Chcę też nagrać teraz odcinek z Kreatywnego Świata. Może coś tam nowego wprowadzimy. Nie wiem, jakbyście chcieli. No, więc zaraz Wam mogę jeszcze pokazać, jak wygląda teraz mój pokój. Już widzicie przybitki. Więc tak się, kochani, prezentuje mój pokój. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Teraz mi też jest lepiej, bo mogę w końcu się rozłożyć, bo miałam mega mało miejsca przez tą choinkę. W przyszłym roku choinka, już Wam mówię, będzie mniejsza, bo tyle mi miejsca ona zajmowała i też w innym miejscu chyba ją postawię, bo serio tyle zajmowała. Teraz mam taki bardziej vibe, jak było kiedyś, na początku, jak nagrywałam, to miałam nowy pokój, to teraz mam taki vibe, bo wróciły te stare rzeczy i położyłam sobie na biurku, znaczy na łóżku Poła, który sobie siedzi i się patrzy na mój pokój, więc myślę, że fajnie. A teraz mi się ładuje Minecraft. Widzowie, już jest wieczór, ja nagrałam odcinek, ogarnęłam tam dla was. No i ja już kończę tego vloga, był to taki trochę krótki dzień, ale mam nadzieję, że vlog wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale po więcej. I co, ja się żegnam i to tyle, pa pa!